Witam Państwa bardzo serdecznie. Drodzy Państwo, wracamy dzisiaj do sprawy Wysockiej Schnepf i jej wybitnego teścia, chciałoby się powiedzieć, Maksymiliana Schnepfa, zbrodniarza komunistycznego, odznaczonego skądinąd orderem Virtuti Militari. Virtuti Militari, drodzy Państwo, na polu chwały. Męstwo wojskowe. Tutaj król Pustkowia ma oczywiście swój order Virtuti Militari, kieł dzika, symbol męstwa i odwagi. Ale Stanowski zaproponował, żeby prezydent Karol Nawrocki odebrał ten order, pośmiertnie co prawda, ale żeby odebrał ten order Maksymilianowi Schnepfowi, teściowi Wysockiej Schnepf, i ogłosił oficjalnie, że on zapłaci kupę pieniędzy właśnie za to, żeby zobaczyć minę tylko i wyłącznie Wysockiej Schnepf, kiedy ona słyszy, że ten order, prawda, teściowi Maksymilianowi Schnepfowi <laughs> zostaje odebrany. Śmieje się oczywiście, bo na cześć tego dziadzia słynnego mały Maksiu dostał imię, więc będzie na pewno kontynuował. Nie mówię, że tradycję teścia, no to już nie mówcie, że ja tam oczywiście tutaj złe rzeczy wygaduję, bo na pewno nie. Synuś będzie dobrze wykształcony, wychowany, na pewno z dobrej rodziny pochodzi polskiej, przecież wiadomo, wykształcony w elitarnej szkole się uczy teraz we Włoszech, <laughs> prawda? 25 tysięcy euro czesne Polacy musieli zapłacić za wykształcenie kogoś takiego. No ale nie chcę tutaj mówić, że mały Maksiu to jest od razu tam, prawda, taki no potomek, prawda, tego Maksymiliana Schnepfa. Wiemy, jak ta sprawa wyglądała, wiemy, jak ta afera się, drodzy Państwo, w naszych mediach tutaj rozkłada, <laughs> jakie wzbudza także emocje w ogóle tej walki Stanowskiego ze Schnepfową, która broni tej swojej głupkowatej rodziny. I przy okazji także wykorzystuje własne dziecko jako tarczę do tej rozgrywki, bo tu nie chodzi o nic innego, jak tylko o to, żeby utrzeć nosa Stanowskiemu. No ja tu o Stanowskim nie będę dzisiaj w ogóle mówił, nie będę go krytykował, bo tej krytyki na kanale wobec Stanowskiego to wyraziłem już bardzo dużo. Natomiast, drodzy Państwo, Stanowski zaapelował, żeby Karol Nawrocki odebrał Schnepfowi to odznaczenie Virtuti Militari, drodzy Państwo, na polu chwały. Order niezwykły, ja bym powiedział, mieć taki order w ogóle i móc sobie go tutaj powiesić na klapie marynarki, na piersi, na sercu. Coś niezwykłego, no wielka duma.
Ale drodzy Państwo, wyobraźcie sobie, że teraz odpowiedział Karol Nawrocki na ten apel Stanowskiego, żeby odebrać Schnepfowi ten, pośmiertnie odebrać ten order, prawda, słynnemu polskiemu zbrodniarzowi. Polski zbrodniarz albo antypolski zbrodniarz, możemy go nazywać i tak, i tak, no bo był Polakiem, jest Polakiem, prawda, oficerem, jakby to ująć, nie Wojska Polskiego, ale Armii Czerwonej. To był człowiek odpowiedzialny za rzeź na tych wszystkich ludziach, żołnierzy, mamy tutaj na myśli żołnierzy Armii Krajowej, Narodowych Sił Zbrojnych, żołnierzy wyklętych, którzy przeżyli II wojnę światową, czyli najwierniejsi z wiernych, najdzielniejsi z dzielnych. Byli niszczeni, byli zabijani przez kogoś takiego, kto dzisiaj jest broniony przez obecną rodzinę Schnepfów i to nie przez samego Ryśka Schnepfa, który jest pełniącym teraz obowiązki, prawda, ambasadora, osobistość wielka tam we Włoszech z akredytacją na San Marino. Także nawet Rysiek Schnepf tak nie broni w ogóle swojego taty, jak robi to synowa. No to ja myślę, że to jest wielka postać. Ale Stanowski, drodzy Państwo, zaapelował do prezydenta, żeby odebrać ten order Virtuti Militari. Powinno się to zrobić. Powinno się to zrobić, drodzy Państwo, chociażby z tego powodu, że prezydent, zgodnie z przepisami, ma prawo odebrać order, jeśli odznaczony dopuścił się czynu, który czyni go niegodnym orderu lub odznaczenia. Takie jest prawo, taki jest zapis tam ustawowy gdzieś tam, prawda, oczywiście takie mamy prawo, jeśli chodzi o te odznaczenia w naszym kraju, co jest w pełni zrozumiałe. No ale teraz, drodzy Państwo, powinno być odebrane to odznaczenie właśnie po to, żeby pani Wysocka-Schnepf nie mogła dezinformować, że mamy tu do czynienia z jakimś wybitnym polskim patriotą, a nie gościem, który brał udział w obławie augustowskiej. I to powiedział Stanowski gdzieś tam na kanale Zero, zwracając się właśnie do Wysockiej Schnepf. Stanowski ocenił, że to była misja publiczna Telewizji Polskiej, gdyby transmitowali pani minę w momencie ogłoszenia, że teść stracił to PRL-owskie, sowieckie Virtuti Militari. Chciałbym to zobaczyć, zapłaciłbym za to naprawdę dużo pieniędzy. No i teraz odpowiada pani minister prezydencka Stanowskiemu.
W odpowiedzi na apel Krzysztofa Stanowskiego o odebranie Virtuti Militari jednemu ze sprawców obławy augustowskiej, mimo zawłaszczonych nazw ordery przyznawane w PRL nie były odznaczeniami drugiej RP. Czyli wszystkie ordery przyznane tam, jakiekolwiek były przyznawane, no nie wiem, za zasługi na rzecz kultury, czegokolwiek, jakiekolwiek by to nie były ordery, kto dzisiaj tam może się pochwalić, że otrzymał w czasie PRL-u jakiś order, prawda, o którym tam czasami słyszymy, że ktoś otrzymał tam jakiś order. Jakiś aktor otrzymał, jakiś tam działacz otrzymał, jakiś ktoś tam otrzymał. To są wszystko nieważne ordery, słuchajcie, mimo że są ważne, no bo są przyznane, no jeszcze ktoś może je pokazać, ktoś może się podeprzeć takim orderem. Możemy w jego biografii przeczytać, że taki order otrzymał. To czemu tam w tej biografii nie ma informacji, że to jest nieważny order, bo został przyznany w czasach PRL-u na przykład. Ale teraz mamy tutaj, to nie były odznaczenia drugiej RP, na tym KW, data 1944 zamiast 1920, orzeł bez korony. Odebranie orderu potwierdziłoby, że został przyznany, czyli że Maksymilian Schnepf dostał order w czasach PRL-u, czyli jest odznaczony orderem Virtuti Militari, ale ten order nie został jednak przyznany, bo został przyznany przez władze PRL, więc już sami, drodzy Państwo, chyba nie wiemy, co możemy w tej sytuacji tutaj pomyśleć. Dlaczego to zostało tak rozstrzygnięte i dlaczego zostało to tak w ogóle, ja bym powiedział, zakamuflowane poniekąd, no bo order to jest order, no Virtuti Militari. Wielu ludzi, wielu Polaków wie, co ten order oznacza i to nie jest tak, że teraz ktoś, kto go otrzymał, bo władze tam jakieś w PRL-u mu go tam wręczyły, sowieckie czy inne, no ale generalnie to jest odznaczenie polskie, prawda? No bo to jest polskie oznaczenie, wręczone za zasługi w czasie, kiedy okupantem był, prawda, nie Niemiec, ale jakiś tam Sowieci byli, prawda, okupantami, więc Sowieci pozwolili, żeby taki order wręczyć komuś, prawda, na polu chwały, coś obrzydliwego. Wspaniały order na polu chwały, drodzy Państwo, 1944. Czyli to nie jest ten order, o którym my myślimy, że to jest ten order, bo to jest order nieważny, mimo że order widnieje w biografii kogoś takiego jak Schnepf jako order Virtuti Militari. To może, mówię, należy pokusić się o to, żeby zrobić pewną korektę. Jeśli tutaj mówimy o takich sprawach, o odznaczeniach, o orderach, no to powiedzmy od razu, no są to ordery nieważne, są to ordery, które nie mają żadnego znaczenia, należy je wykreślić, albo w nawiasie na Wikipedii dopisać order wręczony w czasie, kiedy Polska nie była Polską, albo Polska była pod jakąś tam okupacją, albo cokolwiek innego. Nie róbmy takich szopek, że jest order Virtuti Militari wręczany tam w czasie jakimś, on jest nieważny, teraz są ważne ordery, za chwilę przyjdzie inna władza, znowu coś jest nieważne. Wręczajmy wreszcie te ordery ludziom, którzy na to zasługują, a nie róbmy cyrku, po prostu jakiegoś wielkiego ambarasu z tymi orderami, bo komu to jest, drodzy Państwo, potrzebne. Jednym podpisem prezydent powinien odebrać order Virtuti Militari, drodzy Państwo, bo ten order, sama nazwa w ogóle Virtuti Militari na polu chwały, mówię, to jest męstwo wojenne, tak byśmy powiedzieli, bitewne, no bo virtuti, prawda, vir, czyli mężczyzna, militari, wojsko, wiemy, jak to z łaciny prosto przetłumaczyć. Ale tutaj się twierdzi, drodzy Państwo, że to jest order, który ordery przyznawane w PRL nie były odznaczeniami drugiej RP. Odebranie orderu potwierdziłoby, że został przyznany. Czyli został przyznany, ale nie został przyznany. No i po co nam to jest, drodzy Państwo? Zastanówcie się, po co nam jest ta cała szopka? No po prostu nie wręczamy tego orderu. Tak jak nie powinien dostać orderu Orła Białego taki śmieć, drodzy Państwo, jak Zełenski. No nie zapominajmy o tym, że on też ma order wręczony przez Dudę. Order Orła Białego, czyli najwyższe odznaczenie państwa polskiego. Uhonorowaliśmy kogoś takiego, takiego typa w ogóle zdemoralizowanego, który nie tylko z Polską nie ma nic wspólnego, ale zdajmy sobie z tego sprawę, nie tylko z Polską nie ma nic wspólnego, ale reprezentuje wartości, które są dla Polski obrzydliwe, z którym Polska nigdy się nie może utożsamić, a Duda odznaczył kogoś takiego orderem Orła Białego. No ludzie drodzy, to czemu Stanowski nie powiedział nic w tej sprawie? No przecież trzeba mu odebrać ten order. Czyli co, teraz powiedzą, że order był przyznany w czasach, kiedy Polska co, była jakaś inna znowu, bo tutaj mamy taką samą sytuację, prawda? Był odznaczony Schnepf w czasach, kiedy to odznaczenie nie było przyznane przez drugą RP. No i widzicie Państwo, to co, przyznano komuś takiemu order Orła Białego jak Zełenski, w czasie jakim? No, kiedy Polska już miała możliwość decydowania o tym, komu ordery przyznaje. Zdajcie sobie sprawę, jaka to jest głupota kompletna. No ludzie drodzy, czemu Stanowski tego nie poruszył? Bo Stanowski teraz jest w świetnych, idealnych układach z Andrzejem Dudą, który tam już za niedługo będzie miał programy swoje na kanale. Więc widzicie Państwo, jaka to jest absurdalna po prostu rzecz. Ja pamiętam, że jeszcze kiedyś, bo order Orła Białego otrzymała znana mi zresztą profesor Barbara Skarga, polska filozof. I w czasie, kiedy Lech Kaczyński kandydował na prezydenta, on się próbował podpierać takimi autorytetami tam z czasów historycznych, bo Barbara Skarga przeżyła w II wojnę światową, walczyła w powstaniu, 11 lat spędziła w łagrze sowieckim, dopiero potem wróciła do Polski. Straszne, tragiczne przeżycia. I on się bardzo prosił o to, żeby Barbara Skarga mu udzieliła poparcia. I, drodzy Państwo, Barbara Skarga powiedziała, że nie, że komuś takiemu jak on nie udzieli poparcia. Nie ma takiej możliwości. Wiadomo czemu, to nie będę tego tutaj teraz rozstrzygał, prawda? Ale, drodzy Państwo, wtedy Lech Kaczyński powiedział, że powinna oddać właśnie order Orła Białego. Ale my się zastanówmy, drodzy Państwo, komu te ordery w rzeczywistości wręczamy i za co? Bo z całą pewnością nie za męstwo, nie za odwagę, I nie za to, że ktoś walczył o wolny kraj, który został tak perfidnie sprzedany, czy to przez jednego, drugiego, trzeciego ministra, prezydenta, premiera, bo ja już mam tego wszystkiego absolutnie dość. A jeśli Stanowski tak się domaga odbierania tych odznaczeń, to odbierajmy już wszystkim. Zwyczajnie. I niech się zbierze jakieś kolegium, prezydium ludzi, którzy ocenią, czy te ordery możemy komuś oddać, czy nie. Bo jeśli Zełenski dostał ten order, to to jest po prostu hańba dla państwa polskiego. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Hej!